Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Lekarz czy burmistrz, a może bardziej burmistrz niż lekarz? Może jednak jest na odwrót. Takich wątpliwości nie da się uniknąć, biorąc pod uwagę fakt, że Kraśnik jest rządzony przez człowieka, który jednocześnie dorabia sobie na dyżurach w szpitalu. Nasza redakcja podjęła próbę wyjaśnienia, jak Mirosław Włodarczyk radzi sobie z dwoma tak odpowiedzialnymi etatami. Łatwo nie było, przede wszystkim dlatego, że sam zainteresowany chyba nie chce, aby mieszkańcy miasta dowiedzieli się, jak dokładnie to wygląda. My ze swojej strony chcieliśmy zadać burmistrzowi między innymi pytanie, czy lekarz burmistrz nie naraża swoich pacjentów, skoro jest taki zapracowany.
Wiedziałem i wiem doskonale, że to jest wszystko do pogodzenia. Można godzić pracę burmistrza i szczątkową pracę, jeszcze raz podkreślam, szczątkową pracę jako lekarz. Wykonuję w wolnym czasie, od czasu do czasu dyżury w oddziale i w pogotowiu. Robię to po godzinach pracy, w godzinach nocnych, albo w czasie urlopu, albo w dni, godziny, w dni wolne od pracy.
Tak już prawie dwa lata temu tłumaczył się Mirosław Włodarczyk. Panie burmistrzu, czy jest pan pewien, że pańskie dyżury nie pokrywają się z pracą w urzędzie? My dotarliśmy do pisma, które wysłał dyrektor Kraśnickiego Z O Z u jednemu z radnych w odpowiedzi na interpelację. Z pisma jasno wynika, że pan burmistrz w szpitalu pracuje średnio osiemdziesiąt godzin miesięcznie. To nie jest, cytując, szczątkowa praca. Licząc na przykład etat nauczyciela, który w tygodniu pracuje osiemnaście godzin, czyli w miesiącu siedemdziesiąt dwie godziny. Panie burmistrzu, pan w ciągu miesiąca przepracowuje w szpitalu więcej godzin niż nauczyciel w szkole. To nie jest szczątkowa praca. Mało tego, z cytowanego już pisma wynika, że Mirosław Włodarczyk ma dyżury w godzinach od ósmej do jedenastej lub od piętnastej do ósmej rano. To jak to jest? Czy dyżury te nie pokrywają się z pracą w urzędzie? Nagraliśmy przecież już kiedyś pana, jak przed piętnastą służbowym samochodem mknął pan ulicami miasta prosto na dyżur do szpitala. Z pisma zresztą jasno wynika również, że godziny dyżurów i pracy w urzędzie zazębiają się. Więc albo pan urywa godzinę w szpitalu, albo w magistracie. Był w Kraśniku dyrektor szkoły, którego wyrzucił pan z wielkim hukiem, właśnie za to samo.
No ja myślę, że nie robimy tego samego. W moim wypadku było to incydentalne, natomiast tutaj, jeżeli to jest stałe, stałe zatrudnienie od dwa tysiące jedenastego roku, no to chyba to troszeczkę jest inaczej. Natomiast ja myślę, że <laughs> widzowie powinni sami skomentować, jak to należy rozumieć, tak? Ja myślę, że ja skomentuję to krótko. Mi poczucie honoru kazało złożyć rezygnację i ją złożyłem.
I myślę, że na tym chyba poprzestanę, resztę to trzy kropki.
Dla mieszkańców, ale przede wszystkim dla pacjentów ważna jest również częstotliwość dyżurów. Weźmy na przykład grudzień dwa tysiące trzynastego roku. Pracował pan trzeciego grudnia od ósmej rano do jedenastej. Następny dyżur miał pan czwartego grudnia, czyli nazajutrz od godziny piętnastej do ósmej rano i piątego grudnia znowu od piętnastej do ósmej rano. Jest jeszcze po kolei dziesiąty i jedenasty tego miesiąca. Wynika, że w grudniu ubiegłego roku praktycznie nie wychodził pan ze szpitala. Przepracował pan zresztą aż sto czterdzieści jeden godzin. To już prawie dwa etaty nauczyciela. Czy Mirosław Włodarczyk jako burmistrz był w tym czasie na urlopie? I czy w ogóle w dniach swoich dyżurów w szpitalu brał w urzędzie miasta urlop? Tego nie wiemy, ponieważ jak powiedział nam rzecznik magistratu Michał Mulawa, kadrowa jeszcze urlopów burmistrza nie sprawdziła. Nie wiemy tylko, czy dlatego, że ich było tak dużo, czy dlatego, że ich wcale nie było. Ale pomijając nawet sprawę, czy burmistrz w czasie swoich dyżurów był na urlopie, czy nie, pozostaje nam jeszcze etyka, o której tak często się zapomina. W związku z tym rodzi się krótkie pytanie, czy burmistrz w ogóle sypia?
Doktor Mirosław Włodarczyk jest zatrudniony u nas w Kraśnickim ZOZ-ie na podstawie umowy zlecenia. Także wykonuje pracę przez określoną ilość godzin. Są to z reguły godziny dyżuru lekarskiego. Jest to kilka dyżurów, trzy, cztery, góra pięć, także stanowi to jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin miesięcznie.
Czyli można powiedzieć, że prosto z pracy z urzędu przyjeżdża do szpitala i prosto ze szpitala jedzie do urzędu.
No dokładnie tak może być.
Skoro prosto z urzędu jedzie do szpitala, a ze szpitala do urzędu, to na sen nie ma czasu. Czy pacjenci mogą Włodarczykowi zaufać, że w pełni sił fizycznych i umysłowych ich leczy? Mieliśmy przecież wypadki błędów w sztuce lekarskiej wynikające ze zmęczenia i przepracowania lekarza. Mirosław Włodarczyk nie jest jednak jedynym włodarzem miasta, który jednocześnie pracuje jako lekarz. Analogiczny przypadek jest w Wałbrzychu. Przykład Romana Szełemeja, prezydenta miasta, ale również czynnego zawodowo kardiologa, podejmowany był w Sejmie. Proszę go zapytać, czy chodzi tam spać, czy leczyć ludzi, grzmiała z mównicy sejmowej posłanka PiS Anna Zalewska, pytając ministra zdrowia prezydenta Wałbrzycha. Przykład ten opisuje portal gazeta kropka p l. Prezydent Wałbrzycha wielokrotnie bronił się, że na łączenie stanowisk pozwala mu opinia, o jaką wystąpił do M S W. Znamy jej treść. To dokument ówczesnego wiceministra spraw wewnętrznych, dziś ministra skarbu Włodzimierza Karpińskiego. Przyznając co prawda, że nie ma bezwzględnego zakazu dodatkowego zarobkowania, ale jego działalność winna się koncentrować przede wszystkim na wykonywaniu związanych z nim zadań publicznych. Służba publiczna winna być zatem jedynym źródłem utrzymania funkcjonariusza publicznego. Ciekawe, czy Mirosław Włodarczyk ma podobną opinię z ministerstwa.